Pozdrawiamy przed startem dziewiątego półmaratonu warszawskiego w silnym składzie, trzyosobowym, reszta już się rozbiegła. Dzisiaj walczymy na trasie dwudziestu jeden kilometrów, dziewięćdziesiąt siedem metrów w Warszawie. Trzymajcie kciuki, grupa Malbork.
Przyjechałem z Malborka na dru- drugi raz na małe święto biegania, <laughs> takim jakim jest pół, półmaraton warszawski. W pierwszym, w zeszłym roku bardzo mi się spodobało, w związku z tym w tym roku postanowiłem kolejny raz wziąć udział i zachęcić jeszcze osoby trzecie, co mi się też udało.
Dobrze, z tej strony grupa Malbork. Jutro startujemy w dziewiątym półmaratonie warszawskim. Jak sama nazwa wskazuje, w Warszawie. Pozdrawiamy serdecznie w silnym składzie. Maciek Frankiewicz, Basia Sosna, Jacek Manteuffel, dojdzie do nas jeszcze Arek Dylert i Zenon Kaszubowski. No i ja również startuję. I kolega Michał Błachut, który nas tutaj silnie wspiera. Życzcie nam dobrych wyników. Pozdrawiamy serdecznie.
Maciej Frankiewicz po raz trzeci startuje w półmaratonie warszawskim. W tym roku dopisała pogoda, mamy słońce, ładną pogodę. Rok temu Warszawa przyjęła nas mrozem. Startowaliśmy prawie przy dziesięciostopniowym mrozie. Wszędzie był śnieg, zima. W tym roku mamy wiosnę, także zapowiada się bardzo ładny bieg. Można powiedzieć już w letnich, że tak powiem, strojach biegowych. No i myślę, że będzie wszystko w porządku. Tutaj koledzy przygotowują się na zrobienie życiówek, niektórzy startują treningowo. Ja przygotowuję się do maratonu, który będę tutaj w Warszawie również startował. To jest Orlen Maraton. Także mój start jest startem treningowym.
Ja bym już chętnie zaprosił mieszkańców Malborka na dziesiąty mara- półmaraton w przyszłym roku. Także pracować i w przyszłym roku przyjedziemy większą grupą.
Generalnej dziewiątego P Z U Półmaratonu Warszawskiego. Witam serdecznie panią Hannę Gronkiewicz-Waltz, prezydenta. Przywitajmy panią prezydent brawami. Witam także pana Andrzeja Klesyka, prezesa Powszechnego Zakładu Ubezpieczeń P Z U, sponsora tytularnego dziewiątego P Z U Półmaratonu Warszawskiego. Zapraszam także pana Marka Troninę, dyrektora biegu i zarazem prezesa Fundacji Maraton Warszawski, organizatora dziewiątego P Z U Półmaratonu Warszawskiego. Witamy serdecznie.
Frankiewicz Maciej.
Sosna Barbara.
Teraz tak, jesteśmy, że tak powiem, na minuty przed startem dziewiątego półmaratonu warszawskiego. Pogoda dopisuje, jak widać, ludzi tłum, nastroje pozytywne, każdy naładowany dobrą dawką emocji. Idziemy na start. Może coś tutaj debiutantka powie.
To jest mój pierwszy półmaraton, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że nie skończę na nim.
No, ja dzisiaj treningowo, także w treningu do maratonu za dwa tygodnie. Liczę na dobrą zabawę. Na dobry wynik w sumie raczej nie. Będę rekord, że tak powiem, i życiówkę robił w późniejszym terminie, na połówce.
Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Malborka i zapraszamy na imprezy biegowe, które są już niebawem, w maju i w czerwcu. Więcej szczegółów w późniejszym terminie.
Oczywiście imprezę organizuje grupa Malbork. Zapraszamy wszystkich i pozdrawiamy. Trzymajcie za nas kciuki.
Oddaję głos teraz pani prezydent.
Dzień dobry Państwu. Chciałam przede wszystkim oczywiście powitać i pogratulować zawodnikom. Tutaj już od y, prawie czterdziestu minut obserwuję ich ogromny wysiłek i tych wszystkich, którzy zwyciężyli, i tych, którzy potem do nich dołączają. I cieszę się, że tym półmaratonem rozpoczynamy taki sezon biegów w Warszawie, których jest wiele. One są coraz bardziej popularne, coraz więcej osób biega i, i dlatego myślę, że taka pogoda będzie nam towarzyszyć jeszcze w przyszłości.
Dziękujemy bardzo. Tak jak wspomniałem, ten, ta edycja półmaratonu z pewnością zapisze się na kartach historii nie tylko z powodu pięknej pogody, ale także z powodu e, fantastycznych rekordów.
Jak wrażenia po biegu?
Rewelacyjne. Pogoda rewelacyjna, trasa rewelacyjna, wyniki rewelacyjne. Debiutowała dzisiaj Basia Sosna z grupy Malbork. Z tego co wiem, złamała dwie godziny. Na pewno debiutowała również Monika, ale jeszcze nie wiem jaki wynik. Koleżanka Tina Krawczyńska debiutowała, Jacek pobiegł bardzo pięknie, godzina pięćdziesiąt cztery, Paweł poniżej dwóch godzin. Także czekamy na wyniki wszystkich, na pewno pojawią się na naszej stronie. Również ja biegłem dzisiaj jako zając, miałem okazję prowadzić Basię, Jacka i Pawła przez część trasy, także polecam wszystkim tą imprezę serdecznie. Piękna pogoda, masa biegaczy, ponad dwanaście tysięcy osób na starcie i chyba na mecie. Rewelacyjna trasa, szybka, mały podbieg, gdzie trzeba było siły dobrze rozłożyć, także polecam przyjeżdżać do Warszawy na półmaraton.
Jak kibice pomagali na trasie czy przeszkadzali?
Raczej pomagali, bardzo dobrze. Myśmy sobie też na trasie pomagali, wspierali się również. Fajne rozmieszczenie punktów żywieniowych, dobra, dobra bardzo organizacja i przyjeżdżamy tutaj co roku i nie zamierzamy odpuszczać warszawskiego.
Pawłowi też się podobało?
Oj bardzo, to jest mój już drugi półmaraton w Warszawie, no i e, jest coraz lepiej.
Jakie plany startowe na najbliższy sezon?
Najbliższy sezon to za dwa tygodnie w Orlenie, a potem zobaczymy.
A Marek jaki planuje?
No my, my z kolegą Jackiem Krawczyńskim biegniemy za dwa tygodnie we Wiedniu w maratonie wiedeńskim. Natomiast duża część naszej drużyny przyjeżdża do Warszawy na Orlen Maraton. Drugi, drugi z rzędu, a my jedziemy na, który to jest? trzydziesty pierwszy bodajże, trzydziesty pierwszy
Jak wiemy, kolega z, nu z numeracją maratonów się gubi i tyle tego już zaliczył, że się pogubił.
Mam problemy takie lekkie z numerowaniem poszczególnych biegów.
Więc życzymy powodzenia i do zobaczenia w Malborku.
Nie dziękujemy, na pewno będzie coś na naszej stronie, reportaż, zdjęcia, dziękujemy ślicznie.
Gratulacje. Gratulacje.
Jesteśmy na mecie po biegu półmaratonu. Jak wrażenia?
E, w tym roku bardzo dobrze się biegło, chociaż nie powiem, powiem szczerze, że w tamtym roku dla mnie pogoda była idealna. Troszkę mi niedyspozycja dnia dzisiaj nie pomogła. Udało się pobić życiówkę, co prawda dwadzieścia osiem sekund, ale udało się. Także bieg można zaliczyć do udanych. Dalej toczymy kółeczka.
A jak organizacja biegu, w sensie kibice, przygotowanie trasy, yy, wiem, że były różne atrakcje po drodze, zespoły grające. Jak to się udało jako zawodnikowi odczuć?
E, w tym roku powiem szczerze, że chyba trochę gorzej było z zespołami muzycznymi. Ogólnie organizacja biegu jest na wysokim poziomie, także nie ma się do czego przyczepić, ale organizacja e, tych zespołów nie, byli, nie były tak słyszalne jak w tamtym roku. Nie dawało to, to takiego mocnego powera.
A jak kibice?
Kibice, no też dobrze, dobrze było, dobrze było. Porównując to z maratonem na przykład troszkę i w Berlinie, bo byliśmy w Berlinie, także no jeszcze, jeszcze jest słab, słabsze te kibicowanie u nas, ale uczymy się, myślę, że będzie za, za kilka lat będzie jeszcze lepiej.
Jakie plany startowe na najbliższy sezon?
E, no zostały teraz przygotowania dwa miesiące do triatlonu w Szczecinie, moje, mój, mój start i na jesień jakiś maraton. Także zobaczymy, jak będzie zdrowie pozwalało, jak się, jak się przygotować do tego maratonu na jesień. Start w Ślesinie w triatlonie czysto rekreacyjnym.
Życzymy powodzenia i do zobaczenia w Malborku.
Dzięki, do zobaczenia.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.